Hej, hej, witajcie kochane ryby, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc styczeń 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam można się zapisać na sesję indywidualną. Jeżeli będziecie mieć problem, odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania, a w razie jakichkolwiek problemów możecie wysłać też wiadomość SMS, gdzie ja Was zapiszę osobiście. Moje drogie ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Nie będę się rozgadywać, lecimy z koksem, zobaczmy, co się będzie u Was działo, drogie ryby. W miesiącu styczniu 2025, ojej, ja chyba powiedziałam wcześniej 2024. 2025 to już jest rok 2025. Styczeń, finanse. Styczeń, finanse. Rok 2025. Finanse, ryby. Kochani, no 10 monet, czyli spełnienie, będzie kasiora, praca z pasją, no i gwiazda, czyli spełnienie. Kochani, ja więcej kart nie będę ciągnąć, żeby tej energii nie zepsuć. No macie super energię, więc dobrobyt, finanse, praca z pasją, szansa na zabłyśnięcie w świetle reflektorów. Wyjdźcie też do mediów, tak? No i będzie super, więc tego Wam życzę, drogie ryby. Zobaczmy, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach dla ryb na miesiąc styczeń 2025. Na styczeń 2025 ryby, uczucia, miłość, relacje. Uważajcie na ploteczki, bo możecie być tutaj na językach. Kochani, co zasiejecie, będziecie zbierać tego plony. Zwracajcie uwagę na równowagę. Musi być umiarkowanie, czyli tutaj chodzi o to, by było tak, żebyście nie dawały też za dużo z siebie. Tyle, ile oddacie, tyle ma być dla Was. No i tu może być tak, że Kochani, no królowa buław się pojawia, więc może to być kobieta lub mężczyzna, zamieńcie sobie w zależności od płci. Może to być wasza też energia, że wy będziecie błyszczeć po prostu i nie będziecie zwracać na nikogo uwagi. Może to być właśnie taka energia, że będziecie na językach, bo będzie zazdrość albo będzie po prostu głośno u was, jeśli chodzi o sprawy finansowe i będziecie skupiać się na karierze, aczkolwiek no może być to też tak, że tu kogoś poznacie po prostu, tak? Albo też tu jakaś młoda osoba może się pojawić. No, jeżeli macie dzieci, zwróćcie uwagę też na to, co one do was mówią. I dociągniemy karty. No i jest właśnie tutaj królowa mieczy, siła też, tak? Dzięki temu, że będziecie zachowywać tą równowagę, będziecie mieć tą siłę w sobie. To może być siła, nie musi to być siła taka fizyczna, tylko taka siła psychiczna też, tak? Że wy będziecie mieć tą siłę, że nie trzeba mieć siły poprzez agresję, tylko po prostu tą równowagę, że wy będziecie miały tą równowagę w sobie. No i kochani, tu należy działać, jeśli chodzi o relacje. Albo będą się pojawiać nowe, młode osoby, ale ja myślę, że wy będziecie się skupiać raczej na sobie. Tak to tutaj postrzegam, że wy za bardzo tu na romansach nie będziecie się skupiały. Wy będziecie bardziej myśleć o sobie. I tu być może będzie ktoś próbował o was zawalczyć. I no jest tu też nowa osoba się kolejna pojawia i as kielichów, może być nowe uczucie. No jeżeli się wdacie w jakiś romans, to się zabezpieczajcie, bo może być też ciąża w takim przypadku. Aczkolwiek ja myślę, że tutaj może być nowy początek, że wy tutaj będziecie porządkowały stare sprawy związane ze swoją równowagą, uzdrowienie, medytacja i właśnie takie skupienie się na sobie. No ale zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand na styczeń dla ryb. Styczeń 2025, ryby, styczeń 2025, ryby, karty Lenormand. Kochani, no tutaj jest nieufność, tak? Albo macie do czynienia z osobą, która jest innej narodowości, tak? Więc tutaj może być taka energia, że wy możecie poznać po prostu jakiegoś cudzoziemca. Karty mówią też o tym, żeby może być coś ukrywane, tak? Więc tutaj na to należałoby zwrócić uwagę. Aczkolwiek uważajcie w tym miesiącu na tą uczciwość.
Może tu chodzi o to, żebyście były przebiegłe, żebyście nie dały się wykiwać. No i myślę, że wy nie dacie się wykiwać, że wy będziecie właśnie silne, że wy będziecie świadome, wy będziecie szły też za głosem serca. No tak właśnie to postrzegam, że wy tutaj będziecie wprowadzać wielkie zmiany. No, lis też może mówić o pracy, tak? W zdrowiu może będziecie tutaj szukać fachowca, albo wy się, jeśli chodzi o zawód, staniecie profesjonalistą, że po prostu będziecie poszukiwane. Ale też Księżyc mówi o mediach, że trzeba wyjść do mediów, czyli tutaj ogłaszać się. No, może właśnie będzie ten cudzoziemiec, tak? Aczkolwiek no, to może być nieufność. Karty mówią o tym, by zachować ostrożność. Uważajcie też na sprawy hormonalne, uważajcie na cykle księżycowe. No, bociany również mogą mówić o ciąży albo o nowych zmianach, więc tutaj wprowadzanie zmian, jeśli chodzi o relacje, w swoje życie ogólnie, wejście w takie zmiany. Więc obserwujcie też swoje ciało, sygnały ze swojego ciała, co ten organizm potrzebuje. No i też dzięki temu będziecie wiedziały, w jaką stronę pójść. Nie są to złe karty. Karty rady, odpoczynek. Odpocznij, zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Czyli karta rady potwierdza to, że wy macie się skupić na sobie, drogie ryby, w tym miesiącu. Czyli nie za bardzo wchodzić tutaj w relacje, tylko właśnie uporządkować siebie. I druga karta rady, bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. Tak? Czyli tutaj z pozytywną energią, jak będziecie wychodzić, będziecie taką energię przyciągać do swoich ludzi, do siebie, do swojej pracy, do swojego otoczenia, do swoich marzeń. No i to właśnie będzie tak, że być może właśnie masz się zatrzymać, droga rybo. Zatrzymaj się i skup się na tym, co jest dla ciebie priorytetem. Czy ty, czy relacje, czy coś masz właśnie do uporządkowania, tak? Czyli tutaj skupienie się na sobie, bo wiecie, często mamy chaos i przyciągamy ten chaos, jak nie jesteśmy sami ze sobą uporządkowani. I właśnie tu zmiany zaczynamy od siebie.
No i życzę Wam właśnie dużo tych zmian, żeby się udało wprowadzić te zmiany, pozytywne zmiany, bo bociany mówią też o pozytywnych zmianach, żeby Wam się to udało zrealizować w nowym roku. Ściskam Was cieplutko, drogie ryby. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, w nowym miesiącu. No i idziemy do przodu. Wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii i nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, zasubskrybować i wcisnąć lajka. Buziaki!